Witam. Wiele razy na tym kanale omawiałem już serię Historyczne Bitwy wydawnictwa Bellona, wychodzącą od właściwie początku lat 80. do dzisiaj, będącą chyba jedną z najstarszych wciąż wydawanych serii historycznych w Polsce, o ile w ogóle nie najstarszych. Pewności stuprocentowej nie mam, a na pewno jeżeli chodzi o tego typu tytuły popularne poświęcone kwestiom wojskowym, to niewątpliwie <clears throat> najstarszą. Natomiast dzisiaj chciałbym nieco hurtem omówić serię dla mnie równie ważną, a w pewnym okresie życia nawet ważniejszą, mianowicie serię Największe Bitwy XX wieku wydawnictwa Altair, która ukazywała się w Polsce w pierwszej połowie lat 90. Pierwsza połowa lat 90. to, jak wielu z Was wie, okres takiego dzikiego zachodu na polskim rynku książkowym, który nagle został uwolniony i dosłownie eksplodował. W tamtych czasach ukazywało się na polskim rynku wszystko w dużych ilościach, a zwłaszcza wszystko to, co przez lata było zakazane przez komunistyczną cenzurę, czy to z racji bezpośrednio treści godzących w jedyny słuszny ustrój, czy to też z racji tego, że dana tematyka nie leżała w sferach zainteresowań danych władz komunistycznych. I to nawet nie chodzi tutaj o rzeczy stricte polityczne, ale na przykład gatunkiem literackim, który ja osobiście bardzo lubię do dzisiaj, był horror. Horror, którego jakbyście zaczęli szukać w bibliotekach w czasach komunistycznych, to praktycznie byście nie znaleźli. Z jakiegoś powodu został on skreślony, a kiedy komuna upadła, to rynek polski dosłownie zalała wtedy fala literackiej grozy. I tutaj było podobnie. Nagle otworzyła się już nie blokowana przez komunistyczną cenzurę droga do publikacji historycznych. To oczywiście musiało zaowocować tym, czym zaowocowało. I jednym z tego efektów była właśnie seria Historyczne Bitwy, przepraszam, Największe Bitwy XX wieku. Seria przeze mnie bardzo ceniona. Czemu? Ukazywała się ona w postaci takich oto niewielkich książeczek, liczących maks może 50-60 stron, z których każda skupiała się na jakimś konflikcie. Przy czym pojęcie konfliktu było dosyć szerokie, bo mogła dotyczyć na przykład pojedynczej bitwy, tak jak na przykład tutaj macie książkę poświęconą bitwie o Sewastopol, czy bitwie pod Mławą albo Krecie, a mogło dotyczyć całego szerszego konfliktu, jak na przykład tutaj widzicie wojnę zimową lub <laughs> Czeczenię. Co było jednak dla mnie istotne i ważne? To, że książki te poruszały tematykę taką, można powiedzieć, nie do końca popularną. Bo już wtedy było oczywiste, że są takie bitwy, o których jest na rynku dużo i o których bez problemu znajdziecie ileś tam książek. Oczywiście to samo dotyczy gier wojennych, bo jeżeli wymienię tutaj kilka obowiązkowych tytułów typu Waterloo, Stalingrad, Ardeny, Gettysburg, Moskwa, to każdy będzie wiedział, o co chodzi. I z książkami było podobnie. Gdybyście chcieli poszukać o jakiejkolwiek z wymienionych przeze mnie bitew, to znaleźlibyście bez problemu masę na ten temat. Natomiast jeżeli spojrzycie już tutaj na tytuły, to zauważycie, że są to często kwestie mało znane. Nawet jeżeli mamy tutaj Stalingrad, to mamy książkę o dość nietypowym tytule, mianowicie Nad Stalingradem, czyli książkę skupiającą się na powietrznej bitwie nad Stalingradem, czyli coś, powiedzmy, co jest raczej pomijane w tematyce ogólnej, jeżeli chodzi o samą bitwę. Mieliśmy w tej serii książki, do których dotarcie, jeżeli chodzi o źródła, było często problematyczne, co przyznawali sami autorzy, tak jak na przykład książka poświęcona walkom chińsko-radzieckim nad Ussuri w 1969, czy wojnie Chin z Wietnamem. Wyobraźcie, dzisiaj na pewno w dobie internetu i dostępu do informacji o źródła na pewno jest dużo łatwiej. Wtedy było niewątpliwie trudniej. Mieliśmy w tej serii też sporo książek poświęconych generalnie konfliktom podrugowojennym, co było dla mnie osobiście wtedy bardzo ważne, ponieważ był to czas, kiedy już tam się, powiedzmy, historią interesowałem jako małolat. Czytałem na ten temat dużo, bo po bibliotekach leżało tego z czasów komunistycznych dużo, ale wszystko to praktycznie dotyczyło II wojny światowej. Tematyka konfliktów po II wojnie światowej praktycznie nie istniała, a tu nagle w moje ręce wpadły takie perełki jak na przykład Afganistan, który notabene był pierwszą książką z tej serii, jaką kupiłem. Pamiętam to dobrze, ponieważ nie pamiętam, ile lat wtedy miałem, natomiast 14, 13. Na pewno pojechałem z moimi rodzicami do Torunia na zjazd absolwentów Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, oboje bowiem go kończyli. I w tamtejszej bibliotece właśnie kupili mi tenże oto Afganistan, który był dla mnie wtedy w ogóle odkryciem. Wow, o co chodzi? Wiem, że była taka wojna, wiem, że tam Rambo biegał po Afganistanie i tyle o tym wiedziałem. A tu nagle książka, która bardzo pięknie to omówiła. Książki często poruszające tematy zupełnie wtedy współczesne i nie wyczerpujące tematu z punktu widzenia późniejszych wydarzeń, tak jak na przykład Czeczenia czy Somalia, ale wtedy niezwykle interesujące, gdyż pokazujące coś, co się działo zupełnie niedawno, o czym się słyszało w telewizji, ale o czym się wiedziało tak naprawdę niewiele, bo znowu nie było internetu, a książek na ten temat nie za bardzo było. Jak te książki wyglądały? Weźmy, powiedzmy, którą by tutaj wziąć. Powiedzmy, wezmę patriotycznie, wezmę Mławę 39. Książeczka, jak powiedziałem, miała 50 stron mniej więcej, ta ma równo 50 i skupiały się przede wszystkim na danej bitwie. Nie mamy tego, co na przykład mamy w tych wspomnianych przeze mnie habekach. Wybrałem tutaj akurat skrajny przykład, czyli Bosworth 1485, gdzie mamy książkę liczącą 230-240 stron, a o samej bitwie znajdziecie w niej może 20, 30, to będzie góra. Tutaj książka skupiała się na samym konflikcie. Owszem, mieliśmy zawsze jakieś wprowadzenie, mianowicie kto, gdzie, jak, jaki był plan. Natomiast książki bardzo szybko przeskakiwały do wydarzeń. Ich cechą charakterystyczną były takie właśnie szare ramki, których zawierały jakieś dodatkowe informacje. Często były to informacje poboczne, a czasem naprawdę bardzo ciekawe, związane bezpośrednio z wydarzeniami. <clears throat> Chociaż książki były wydane w kolorze czerni bieli, to mieliśmy w nich kolorowe mapki czasem, sporo zdjęć i to, co mi się wtedy bardzo podobało, czyli kolorowe ilustracje. Znowu będziecie się w tym momencie śmiać, bo co to dzisiaj w dobie internetu za wielkie osiągnięcie, ale przypominam, mówimy o latach 90., o połowie lat 90. Internet to jeszcze wciąż marzenie. A tu dostajemy kolorowe ilustracje. Jak widzicie, to, co mogło też zainteresować ewentualnie fanów gier wojennych, czyli dokładne struktury wszystkich wojsk biorących udział, choć nie zawsze to było proste. Na przykład w przypadku niektórych z tych książek autorzy wprost przyznają, że dotarcie na przykład do pełnych struktur wojsk walczących w danej bitwie było trudne lub wręcz niemożliwe, bo po prostu źródeł nie ma. Albo są niedostępne, tak jak na przykład dobrze to było widać w tej książce, czy na przykład w tej, gdzie no, żadna ze stron walczących nie należała do tych, które by ceniły sobie jawność. O, i kolejna rzecz, za którą te książki uwielbiałem, czyli sylwetkowe ilustracje samolotów. Znowu, dzisiaj coś oczywistego, ale wtedy po prostu no, oczy się świeciły, jak się można to było zobaczyć. Szczególnie tutaj jeszcze może tego nawet nie widać, bo mamy tutaj maszyny takie powiedzmy dosyć znane i lubiane, które ich często widzieliśmy, ale jak na przykład trafiliśmy jakąś książkę, w której pokazywano nam jakieś mało znane maszyny, to w ogóle wow, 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 ale cudo, super było w ogóle. <laughs> Może się zbyt ekscytuję, ale naprawdę miałem do tej serii bardzo duży sentyment i każdą książkę, którą udało mi się tylko znaleźć, to brałem natychmiast. Sporo szczęścia miałem wtedy, czy mieliśmy, można powiedzieć, że książki z tej serii były dość dobrze dostępne w bibliotekach. Ja tu widzicie, mam ich sporo, ale w jej ramach wyszło dużo książek. Nie pamiętam, nie wiem, która była ostatnia. Tutaj mam numer 32, to będzie na pewno jedna z późniejszych. Ta jest 17, Grenada, Panama 20. To Somalia będzie na pewno jedną z tych późniejszych końcowych. I dzięki temu, że były one w bibliotekach, można było je czytać dosyć łatwo i myślę, że wiele osób z mojego pokolenia miało do nich dostęp. Z książkami tymi wiąże się także do pewnego stopnia nasze hobby, czyli gry wojenne. A to czemu? Jeżeli być może niektórzy z Was już zauważyli, kiedy wspominałem o tej mokrej, Mławie 1939, mianowicie jednym z jej autorów był Wojtek Zalewski, czyli twórca taktyki i strategii, jeden z głównych autorów Dragona. Zresztą poza byciem autorem niektórych z tych książek, pan Zalewski był także jednym z głównych współpracowników samej serii, ponieważ wszystkie praktycznie mapki oraz struktury wojsk, które znajdziecie w tych książkach, są jego autorstwa.
Co ciekawe, kiedy Taktyka i Strategia lata później zaczęła wydawać własne książki wspólnie z wydawnictwem Alma Press, to format i kształt tych książek może się wydawać znajomy. Spójrzcie, tu widzicie Stalingrad 1942-1943 wydany przez Taktykę i Strategię. Kształt jakiby podobny. Jak spojrzymy do środka, forma też. Szare ramki z jakimiś dodatkowymi informacjami także. Ilustracje, mapki oczywiście ładniejsze, ale już też struktury wojsk. Prawda? Wygląda znajomo? Do tego zdjęcia. Jak widzicie, całkiem sporo tych zdjęć. To też było nowum. Dzisiaj pewnie to nie robi takiego wrażenia, ale jeżeli na przykład wzięlibyście książki historyczne wydawane w czasach komuny, czy to lata 60., 70., może już w latach 80. trochę mniej, ale też, to zawsze waliło po oczach ubóstwo ikonograficzne tych książek. Bardzo niewiele zdjęć i najczęściej fatalnej jakości. Mapki często bardzo słabe, rysowane tak, jakby autor kazał swojemu dziecku narysować te mapki. I weź tutaj, Jasiu, narysuj mi to, tutaj są nasi, tu są Niemcy i tutaj narysuj dwie, trzy strzałki i jest git, majonez, dawaj, dajemy to do druku. Natomiast tutaj mieliśmy już, powiedzmy, taki posmak, można powiedzieć, zachodu. Jakość wydania książek, które nie ustępowała jakościowo temu, co wtedy wychodziło za granicą. Ale najważniejsze dla mnie w tej serii i to, za co ją do dzisiaj uwielbiam i czasem nawet do dzisiaj do tych książek chętnie wracam, to jest tematyka. To były te bitwy mało znane. To były właśnie takie rzeczy jak Dardanele, Chiny, Wietnam, Somalia, Grenada, Panama. Coś, o czym się nie wiedziało albo się usłyszało gdzieś tam u Bogusława Wołszańskiego w najlepszym razie w tamtych czasach, ale generalnie nie wiedziało się za dużo. Fajnie oczywiście było, jeżeli się na przykład miało książki i miało się grę, tak jak na przykład w przypadku Krety 1941, mojej pierwszej historycznej gry wojennej, czy Mławy 1939, czy paru innych, których tutaj nie mam, ale które miałem wypożyczane i wtedy można było rzeczywiście bawić się przednio. Z jednej strony czytając grę, <laughs> czytając książkę, a z drugiej strony mając na planszy rozłożoną samą bitwę. Seria ta skończyła się gdzieś tak chyba w drugiej połowie lat 90. Ta książka jest jedną z ostatnich chyba, jakie się ukazały i ukazała się ona, jest tu rok wydania, w 98 roku. Nie, seria chyba nie dotrwała do 2000, jeżeli dobrze pamiętam, bo w pewnym momencie zniknęła z księgarni, gdzie była dość powszechnie dostępna i za niewielkie pieniądze. To jest też dosyć ważne. Nie wiem, czy tutaj, o, tu jest cena 2 złote. Myślę, że czaicie różnicę. <laughs> Dzisiaj taka książka kosztowałaby dużo drożej. I szkoda, bo moim zdaniem trochę, że takich serii nie ma już, jakby to powiedzieć, w powszechnym obiegu. Bo jak wspomniałem, TIS wydaje swoje książki w tym formacie. Jeżeli ktoś właśnie chciałby sobie uzupełnić tę serię, to być może jest to fajny pomysł. Natomiast Taki właśnie nieduży format tych książek, połączony z bardzo atrakcyjną formą graficzną i dużą dawką informacji, jest naprawdę fajną rzeczą i robi wrażenie, zwłaszcza gdy porównamy ze wspomnianymi wcześniej habekami, które są często sztucznie napompowane taką watą słowną, można powiedzieć, a które od strony graficznej często bardzo mocno nie domagają. O nieszczęsnych mapkach nawet nie będę wspominał, bo już dość jadu w moich recenzjach habeków wylałem odnośnie często kiepskiej jakości map w tej serii. To więc byłoby na tyle. Myślę, że nie tylko ja mam z tą serią miłe wspomnienia. Podejrzewam, że nie braknie takich wśród fanów tego kanału. A jeżeli traficie gdzieś w jakiejś taniej książce, wyprzedaży, antykwariacie na książki z tej serii, to mogę Wam je polecić w ciemno. Są one naprawdę całkiem fajną rzeczą, a na półce, jak sami widzicie, wiele miejsca Wam nie zajmą.